Dzień dobry. Stoję właśnie przed wejściem do rezerwatu przyrody Biała Woda w Pieninach. Zapraszam na wycieczkę.
Z tych tablic informacyjnych pod wiatą można się dowiedzieć kilku podstawowych rzeczy dotyczących rezerwatu. Rezerwat Biała Woda powstał w 1963 roku, a jego powierzchnia wynosi prawie 28 hektarów. Rezerwat powstał w celu ochrony drzewostanów bukowo-jodłowych, muraw naskalnych oraz reliktowych kolonii roślin wysokogórskich.
Już na starcie rezerwat wita pięknym widokiem. Mam nadzieję, że dalej będzie równie ładnie. Kolejne przejście przez potok, przez który można przeprawić się na dwa sposoby. Pierwszy to po kładce, po prawej stronie jest kładka, a drugi po płytach betonowych ułożonych na dnie potoku. Jaki ładny wodospad. I kolejna przeprawa przez potok.
Rezerwat jest skalistym wąwozem, który jest usytuowany po obu stronach potoku Biała Woda i jego dopływu potoku Brysztańskiego.
Tutaj kończy się rezerwat Biała Woda. Dzięki za oglądanie. Cześć.